I witam Was po raz kolejny. Słuchajcie, przede wszystkim chciałbym Wam ogólnie wszystkim podziękować za wbicie tysiąca subskrypcji. Dziękuję Wam naprawdę bardzo za to. No, piszą do mnie, słuchajcie, ludzie z całej Polski. Również do mnie dzwonią też ludzie z gratulacjami. Z tego względu nawet musiałem założyć drugi telefon, bo po prostu nie wyrabiam z, od-, z odbieraniem połączeń. No ile? Dwie godziny temu dzwonił do mnie widz, słuchajcie, z Japonii. Nazywa się Fujiyama Castorama. Też również właśnie z takim właśnie jakby podziękowaniem za nagrywanie tych moich filmików, że jakoś to rusza. Yy, teraz słuchajcie, będzie krótka przerwa, ponieważ tak się stało, że mam mały remont w mieszkaniu i powiem może tak, spaliła mi się lodówka i piec <laughs> i no jest ogólnie lipa, że tak powiem. Także musiałem to i to zakupić i od razu całą podłogę wymieniać. Także mówię, no przez chwilę, przez chwilkę mnie nie będzie. Przez jakiś czas mnie nie będzie. Yy, co do filmów, tutaj właśnie pozdrawiam Norwegię, bo tam widzę, że też mnie jacyś oglądają ludzie, że tak powiem, także pozdrawiam. No także mówię, no myślę, że na weekend może się uda wyskoczyć coś, coś nagrać tutaj z kolegą. Mam taki, takie miejsce, żeby sprawdzić podziemia pewnego basenu. No na pewno nie ma żadnego filmu na ten temat. I mówię, sobota albo niedziela ruszymy w teren. Oczywiście, jeżeli się jeszcze wy-, wyrobię z remontem, no chcę to po prostu zrobić na weekend. Wczoraj, słuchajcie, do dwunastej w nocy walczyliśmy ze znajomym. I to jest ogólnie najlepsze, że słuchajcie, kolega nie chciał za to żadnych pieniędzy. No to się naprawdę rzadko zdarza, że, że są tacy właśnie uczciwi ludzie. Ale oczywiście tak mu tego nie zapomnę. Jakąś tam nagrodę i tak dostanie. Jakieś piwko oczywiście będzie i tak dalej. <clears throat> W sobotę został zaproszony ogólnie na imprezę. Będziemy, że tak powiem, świętować tysiąc subskrypcji. Także no, dobro za dobro wraca, jak to się mówi. Za chwilę jeszcze poruszymy ten temat tej łuski, bo to też jest ciekawy fant, że tak powiem. Jak najbardziej. Przede wszystkim polski. No i cóż, słuchajcie. Także mówię, sobota, niedziela. Myślę, że ruszymy w teren. <clears throat> Specjalnie dla Was zrobię właśnie taki kolejny jakby filmik.
I na pewno go, mówię, w sobotę, bo w niedzielę go wam wrzucę na, na YouTube'a. I dobra, teraz tak może jeszcze taki krótki materiał na, ten, na temat tej łuski właśnie. No jest to łuska z Boforsa, tak jak tutaj niektórzy pisali, polski, z polskiej armaty. Także no naprawdę fan jak najbardziej. Przynajmniej znalazłem coś raz polskiego, że tak powiem. Że jak najbardziej cieszy. Cieszy oko. No tutaj różnie, różnie ludzie pisali, że no, bo moja opinia taka jest, że tutaj właśnie było zdjęcie i jakiś partyzant po prostu sobie trzymał zdjęcie. Tu inni znowu pisali, że no również mogło być zdjęcie, jakiś inny obrazek. Również tu mogło być, słuchajcie, nawet lustro wsadzane. Tutaj było lustro, tu mogła być nawet świeczka. Także, że no taka sztuka, sztuka okopowa, że tak powiem. I mógł taki właśnie partyzant się ogolić w lesie. No naprawdę fant super. No jednak jakby nie było, jest historią. Ja go nawet nie zamierzam po prostu nawet czyścić, bo jednak jest po prostu to fant, który no, nie, bo jak, że tak powiem, będę to czyścił, to straci swoją wartość historyczną. Zostawię go po prostu tak jak jest. No ale sam fakt, że dotykacie czegoś takiego, gdzie podczas drugiej wojny światowej trzymał to jakiś polski partyzant, to jest ogólnie coś pięknego. Tu jeszcze właśnie Andrzej, bo pytałeś, czy tu widać orzełka z koroną, czy bez. Wiesz co, ja patrzałem, ale... Czekaj, tylko włączę latarkę. Wiesz co, ja patrzałem, ale... Kurde, nie chcę cię właśnie teraz okłamać, poczekaj chwilę. Teraz właśnie sobie wziąłem lupę. Czy tam widać? Czekajcie, może inaczej kamerę ustawię. Gdzie ten orzełek jest? Tutaj, o, proszę bardzo. Po, po, piękny nasz polski orzełek. Nie, wy tego nie będziecie widzieć, ale ja zobaczę. O, o, czekajcie, bo jest szansa, że coś... Wiesz co, Andrzej? Czekaj, ja może na chwilę wyłączę. Andrzej, to sprawa wygląda następująco, a mianowicie chodzi o to, że ten orzełek jest, że tak powiem, słabo, słabo, słabo jest widoczny, ale ja tutaj poczytałem właśnie armata, bo temat armaty przeciwpancernej właśnie W Z trzydzieści siedem i też mam takie zdjęcie. No można powiedzieć, że jest identyczny ten orzełek jak na tej mojej łusce. Tak to właśnie ten orzełek wygląda.
No mówię, ten tutaj jest bardzo zama-, zamazany, trochę już zniszczony, ale i tak naprawdę cieszy, cieszy oko. Dobrze, słucha-, słuchajcie, to by było w sumie na tyle. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za tysiąc subskrypcji i widzimy się za, za niedługo przy, właściwie podczas następnego filmu. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.